Wojtek wraca z porannego spaceru. No tak wygląda miejsce, w którym zatrzymaliśmy się na noc. No w tej chwili jeszcze większość ludzi śpi. Myśmy się zerwali tylko.
No to co? Nie było jajek, a są jajka, nie?
No to skąd wykombinował?
<laughs> Poszłem, pożyczyłem. Od jednych trochę, od drugich, drudzy dostali, ale znów oddali. I mamy jajecznicę. A jakbyś ty był kucharzem, to byśmy jedli płateczki z miseczki. A tak to proszę bardzo, mamy z boczkiem mamy jajecznicę. Jak? Dobra jajecznica była? No widzisz. Sam byś normalnie zginął albo tylko płatki jadł.
No gonią nas tu normalnie, nie dają się nam umyć, biją nas wieczorami, kocówę nam zrobili, no.
Każą pić alkohol.
<laughs> Każą pić alkohol, muszę pić dużo piwa, mamusiu. No, a nie chciałem pić piwa, a oni mówili pij, pij i wlewali mi do gardła.
No my już jesteśmy z Wojtkiem spakowani, także namioty, wszystko jest już w samochodzie. Reszta towarzystwa powoli się zbiera, tam niektórzy jeszcze na komputerze pracują. No okolica bardzo fajna tutaj jest. 6 nocy już w namiocie spędzonych jest. <laughs>